Takich tłumów trybuny hali lubińskiej SP14 już dawno nie przyjmowały. Obiekt po brzegi wypełnili kibice, którzy przyszli na pierwszy w historii miasta Festiwal Sztuk Walki. Organizatorzy przedsięwzięcia to Stowarzyszenie Lubin Miasto Mistrzów, Urząd Miejski oraz Mopiftu. Przed publicznością kolejno prezentowały się lubińskie kluby sportów walki, szermierze z UKS-u Olimp, karate Goju-Ryu, klub karate kyokushin, taekwondo, bokserzy z Górnika Lubin oraz liczna grupa capoeiry.
No, chcieli się jak najlepiej zaprezentować, chcieli pokazać boks, chociaż są strenowani bardziej jak w walce, jak w ringu. Tutaj po prostu pokazują to, co właściwie nie pokazuje się, co trenują na co dzień na treningach u nas w kościółku.
Powiedział trener bokserów Marek Zajdel. Ilość kibiców, która przyszła na festiwal, pokazuje, że pomysł zorganizowania tego typu imprezy był strzałem w dziesiątkę.
Piotr Midziak, prezes Stowarzyszenia Lubin Miasto Mistrzów. Jak widać, impreza przyjęła się. Kilkaset osób odwiedziło halę sportową przy Szkole Podstawowej nr 14. Myślę, że wszystkim się bardzo podobało. 6 różnych klubów zaprezentowało swoje umiejętności, przybliżyło bardziej to, czym się zajmują na co dzień i myślę, że warto tą imprezę w przyszłości kontynuować.
Właśnie, to był pierwszy festiwal walk. Rozumiem, że będą kolejne.
Tak, zamierzenie nasze jest takie, żeby impreza była imprezą cykliczną, żeby co roku nasze kluby tutaj miejskie, lubińskie mogły się pokazywać mieszkańcom Lubina i promować wśród tych mieszkańców. Chcielibyśmy właśnie tą imprezę rozwijać jak najbardziej.
Liczne grono kibiców wyszło z pierwszego festiwalu z pamiątkowymi koszulkami i słodyczami.